Siemaneczko widzowie, dzisiaj będę nagrywał dla was super recenzję moich dwóch par korków. Jedne są już naprawdę bardzo zużyte, mogliście zobaczyć na paru filmach mnie w nich grającego i strzelającego gole, a drugie są naprawdę nowe i naprawdę piękne koreczki, e, które no, jeszcze nie były używane, no i oczywiście różnią się od tych drugich, dlatego zrobimy sobie ich recenzję i porównamy ich. No i oczywiście one są jeszcze z metką, nieużywane, e, nie grałem w nich, także przechodzimy do recenzji. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, ponieważ nadal bardzo wiele osób z Was tego nie robi, a to bardzo pomaga w budowaniu kanału, w dalszym rozwijaniu jego. Także zachęcam bardzo do subskrybowania kanału. Lecimy do filmu.
S G Pro. Ten model jest stworzony do gry na miękkiej, grząskiej nawierzchni, na przykład na błotnistych lub wilgotnych boiskach z naturalną trawą. Konstrukcja korków. Wyposażone są w metalowe wkręty S G, które zapewniają maksymalną przyczepność w trudnych warunkach atmosferycznych. Technologia Anti-Clog pomaga zapobiegać przywieraniu błota do podeszwy, co utrzymuje optymalną przyczepność i daje im lepszy efekt. Technologia Anti-Clog obecna tylko w modelu S G Pro A C, czyli tym limonkowym, aby zapobiegać przywieraniu błota. Nike Zoom Superfly dziesięć Academy F G M G. Te korki są przeznaczone do gry na naturalnej trawie o twardej nawierzchni oraz na sztucznych nawierzchniach, na przykład na nowoczesnych boiskach hybrydowych. Konstrukcja korków. Posiadają krótsze, plastikowe kółka o różnym kształcie, które zapewniają dobrą przyczepność na twardych i średnio miękkich powierzchniach. Te korki to uniwersalne korki, które sprawdzą się w różnych warunkach, nawet w tych najtrudniejszych. Na koniec podsumujmy sobie różnice tych korków. Przeznaczenie. F G M G, czyli te niebieskie, <laughs> dokładnie tak, twarda lub sztuczna nawierzchnia, a S G Pro A C miękka, błotnista nawierzchnia. Typ korków. F G M G plastikowe, krótkie korki wielofunkcyjne, a S G Pro A C metalowe wkręty, lepsze na miękkich boiskach. Co do ceny, jeśli chodzi o cenę, zawsze jest z tym problem, ale w tym wypadku jest trochę inaczej, ponieważ regularna cena tych korków różni się teraz tylko o dwadzieścia złotych, ponieważ S G Pro A C kosztują czterysta czterdzieści złotych, a F G M G tylko dwadzieścia złotych taniej. Chociaż teraz, kiedy to nagrywam, na Eleven Team Sports, tam skąd kupiłem obydwie pary, są tam bardzo przecenione. Także cena tych korków różni się o bardzo niewiele. Do wybrania macie jeszcze inne kolory, które mogą Wam się naprawdę spodobać. Ostatecznie, jeśli grasz na różnych nawierzchniach, czyli na przykład na trawie twardej lub sztucznej, wybierz F G M G. A jeśli częściej grasz na mokrych, grząskich boiskach, wybierz S G Pro A C. To jest mój ostateczny wybór.
Także to już by było na tyle w nagrywaniu tej super recenzji dla Was. Była to chyba druga albo trzecia recenzja na tym kanale, ale pierwsza dotycząca koreczków, także no zobaczymy, czy takie coś pojawi się w przyszłości. No co, myślę, że ta recenzja wyszła nawet git. E, oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału i podzielenia się swoją opinią w sekcji komentarzy na temat dzisiejszego filmu, ponieważ, tak jak mówię, to bardzo buduje i rozwija kanał. No i co, widzimy się za tydzień w piątek o godzinie piętnastej. Elo!